Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus przyszedł do swego rodzinnego miasta, a towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy zaś nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze, a wielu przysłuchując się pytało ze zdziwieniem, skąd to u niego? I co to za mądrość, która mu jest dana? I takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, a brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czyż nie żyją tu u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim. A Jezus mówił im: tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. I nie mógł tam zdziałać żadnego cudu, jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Dziwił się też ich niedowiarstwu. Potem obchodził okoliczne wsie i nauczał. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, temat dzisiejszego Słowa Bożego, jakiś taki klucz, myśl przewodnia, to temat proroka, który zostaje posłany, by głosić Słowo. Oczywiście to Słowo głosi się nie tylko poprzez słowa, bo wydaje się, że to jest chyba najprostsza forma, ale to Słowo, Słowo Boże głosi się także poprzez czyny. Oczywiście, że w Jezusie Chrystusie, naszym Panu i Zbawicielu, widzimy łączność i tego znaku, cudów, czynów i słowa. Każdy z nas, kto staje wobec głoszenia Słowa Bożego, ma ten niedościgły wzór, że ma nie tylko głosić Słowo, ale samemu pierwszemu żyć tym Słowem. Bo rzeczywiście wtedy to Słowo ma moc przekonywania. Nie jest tylko wyuczoną formułką, nie jest tylko, można powiedzieć, jakąś pewną katechezą do wygłoszenia, ale to, co mówili ojcowie Kościoła, karmię was tym, czym żyję.
Zatem jako prorocy, lud prorocki, a mamy to z sakramentu chrztu, każdy z nas został namaszczony na proroka, czy też poprzez sakrament święceń zostajemy posłani do tego, by głosić Słowo, ale jednocześnie by te Słowo zmieniało nasze życie, aby my byśmy się otwierali na te Słowo, by to Słowo rzeczywiście mogło zmieniać nasze życie, a wtedy będzie zmieniały się także nasze czyny. I takie dwa momenty, na które chcę zwrócić uwagę, które czasami powodują, a może nawet często, że to Słowo staje się słowem nieowocnym, można powiedzieć niepłodnym, nie rodzi czynów. I takie dwa momenty. Po pierwsze, w proroctwie Ezechiela jest mowa o posłaniu proroka do ludu opornego, do ludu, który ma ciasne serce, jest zatwardziały. Pojawi się bardzo mocne słowo o bezczelnych twarzach. Tak czasami obserwujemy, co ten ksiądz w kontekście proroka, co on nam powie, czym nas zaskoczy, czym nas ujmie, czym nas pociągnie. Ksiądz mógłby robić różnego rodzaju fikołajki duszpasterskie, jakieś chwyty retoryczne, ale zawsze znajdzie się jeszcze lepszy magik w tej kwestii. Rzeczywiście możemy przyjść jak ci Żydzi do synagogi i słuchać Jezusa. Słuchać tego, co On mówi. I nie słyszeć tego, co On mówi. Kiedy On mówi, oni sobie myślą, a kim On jest? Skąd On ma taką moc? Dlaczego On tak mówi? Czyż nie znamy Jego rodziny i tu cała litania przybranych sióstr, braci Jezusa. Przecież znamy Jego ojca, znamy Jego matkę. Co On tutaj ma do gadania? Skąd On to ma? Warto zobaczyć, z jaką ja przychodzę takim nastawieniem wewnętrznym, z jaką postawą wewnętrzną na każdą mszę świętą. Czy ja tu przychodzę spotkać Jezusa? Czy też przychodzę z zupełnie innych motywów? Czy ja chcę usłyszeć, co Bóg do mnie mówi? Czy zadałem sobie trud, by te Słowo Boże, które dzisiaj jest w internecie już o wiele, wiele wcześniej udostępnione, czy różnego rodzaju publikacje drukują te Słowo Boże, czy ja te Słowo już wstępnie sobie przerobiłem, przetrawiłem, czy to Słowo nie jest dla mnie czymś zaskoczonym, zaskoczeniem, czy to Słowo gdzieś ma już miejsce w moim sercu, by mogło wydać plon. Z jakim nastawieniem przychodzę? Czy przychodzę odfajczyć, odhaczyć, zaliczyć? Czy przychodzę z pewnej tradycji, z pewnego wychowania, z pewnego sposobu spędzania niedzieli, bo jeszcze wypada pójść do kościoła?
Z, jaką, z jakim przychodzę nastawieniem? Tutaj mam żal, że proboszcz mi to pokazał, po co to robił. Później mówi, no rzeczywiście niepotrzebne ci to dawałem. No pisze jakaś osoba systematycznie do proboszcza anonimy. Wrzuca gdzieś tam pod drzwi. Mówię do proboszcza, wyrzuć to, nie czytaj. Jak ktoś nie ma odwagi przyjść, powiedzieć w oczy, wyrzucaj to. Ja mogę też przyjść na kazanie, mogę przyjść na mszę świętą i wyłapywać. To nie tak, to nie tak, z tym się nie zgadzam, to mi nie pasuje. Już ja wolę to kobietę, która dzwoni tydzień w tydzień, że jej dzwony przeszkadzają. Przedstawia się z imienia i nazwiska. Krótka piłka, że nagłośnienie na dworze działa, że dzwony działają. A ona mieszka i to jej wszystko przeszkadza. Ale ona ma przynajmniej odwagę przyjść, powiedzieć, nazywam się tak i tak. Stawiamy czoło. Konkret, człowiek wie, z kim ma do czynienia. Tymczasem, kiedy masz do czynienia z ludem o bezczelnych twarzach, z ludem opornym, ludem, który ma karki mocne, które wcale nie chce nagiąć do Słowa Bożego, to jak to Słowo ma wejść? Popatrzmy na te nasze serca. Popatrzmy na to, co blokuje to Słowo Boże, żeby ono do mnie weszło. Skończyłem tydzień temu misje święte, które przez cały tydzień, osiem dni głosiłem pod Wrocławiem. Sypialnia Wrocławia, wydaje się, całkiem niezłe miasteczko wyrosło. I pamiętam kazanie na temat małżeństwa, na temat rodziny. Po pierwszym zdaniu pani wstała, elegancko ubrana, wyszła z kościoła. A cóż ja powiedziałem? Powiedziałem, że zgodnie z nauczaniem Kościoła, zgodnie z objawieniem, małżeństwo to związek mężczyzny i kobiety. Zdaję sobie sprawę z tego, że jesteśmy dzisiaj poplątani, pomieszani, że każe nam się nazywać małżeństwami to, co małżeństwem nie jest. Że my sami traktujemy związki na tak zwaną kociołapę, tak zwane konkubinaty, że to jest jak małżeństwo, tłumaczymy, to niepotrzebne nam żadne papierki, wystarczy, że się kochamy. Zdaje się, że ten świat nam podpowiada, że już chłop z chłopem, kobieta z kobietą, mało tego, związki poliamoryczne, jak to się ładnie dzisiaj nazywa, że nie wiadomo, kto jest kim w tym związku, ile tych osób jest w tym związku, te całe rodziny patchworkowe, jak to się nazywa. I zdaję sobie sprawę, że może się poczuła dotknięta, że ksiądz mówi, że małżeństwo to jest mężczyzna i kobieta, ale na miłość boską, czego ty się spodziewasz od Chrystusa? Czego ty się spodziewasz usłyszeć w Kościele? Ta sama sytuacja, kiedy, nie wiem, ludzie, którzy chodzą do kościoła, mają piorunki, te błyskawice na swoich profilach na Facebooku. Wybór nie zakaz, na miłość boską wybór czego? Czego? Czego wybór?
Czego ty się spodziewasz, kiedy przychodzisz do Jezusa? Kiedy ty się spodziewasz, czego ty się spodziewasz, kiedy przychodzisz do Kościoła? Że Kościół będzie błogosławił twoje pomysły, twoje koncepcje, twoje poglądy na temat aborcji, eutanazji i wszystkich innych rzeczy. No czego ty się spodziewasz? Jak to słowo ma wejść w moje i twoje życie? Czy ja nie mam takiej odwagi wewnętrznej, że wezmę gumkę, ołówek, poprzekreślam w Ewangelii słowa, które mi nie pasują? Po kolędzie pamiętam rozmowa, jeszcze jak kolęda była, rozmowa o tym, o tamtym, zeszły się na związki gejowskie. I mówi, no Kościół nie może tego błogosławić. Tu nie chodzi o człowieka, bo człowieka Kościół nie może potępić. Każdemu człowiekowi, czy z flagi tęczowej, czy jakiejkolwiek innej, Kościół ma jedno zdanie Chrystusa. Kocham Cię, pragnę dla Ciebie dobra. Ale na miłość boską nie czekaj, żeby Kościół pobłogosławił wszystkie Twoje czyny. Bo te czyny nie mogą być pobłogosławione, ponieważ wiele moich czynów, wiele Twoich czynów jest obrzydlistwem w oczach Boga. I wreszcie na koniec rozmowy mężczyzna mówi, coraz bardziej się przekonuję, po tej kolędzie jestem przekonany do końca, że w tym kościele nie ma dla mnie miejsca. Nie, w tym kościele jest dla ciebie miejsce, tylko nie ma w tym kościele miejsca na błogosławienie twoich żądz, twoich pragnień. Czego ja chcę od Chrystusa? Po co ja przychodzę w niedzielę do kościoła? Po co ja przychodzę słuchać Słowa Bożego? Żeby dokonywać korekty tego Słowa? Dlatego kiedy Jezus mówi, Jezus Zbawiciel, prorok, kiedy On mówi do pełnej synagogi w Nazarecie, tam skąd pochodził, to ci ludzie nie przyjmują żadnego słowa. Oczywiście odnotowują, że Jezus czyni cuda. Rzeczywiście widzą, że Jezus czyni znaki, ale zostają ślepi, głusi na to, co On głosi. Skąd On to ma? To jest najważniejsze pytanie. Dlaczego On tak mówi? To jest najważniejsze pytanie. Nie co mówi, dlaczego mówi. Ale właśnie skąd On to ma? Gdzieś te nasze serce musi być sercem otwartym. Zobaczcie, to też ciekawa rzecz, tutaj jedno zdanie, jeden moment w Ewangelii, kiedy jest mowa o tym, że jedynie na kilku chorych Jezus położył ręce i ci odzyskali zdrowie. Tak, do Jezusa przyjdę wtedy, kiedy jestem chory.
Nie tylko na ciele, na mojej duszy, na mojej psychice, na moim myśleniu. Ale muszę uznać moją chorobę, muszę uznać, że tylko Bóg może to uzdrowić, bo inaczej do Niego nie przyjdę, inaczej On będzie dla mnie, nie wiem, kolejnym jakimś mówcą, kolejnym jakimś cudotwórcą, który nic nie zmieni. Chory nie ma już nic do stracenia, jest życie albo śmierć. Dlatego chory jak prosi, to prosi całego serca, bo chory chce być uzdrowiony i wierzy, że Jezus jest w stanie to uzdrowić. Jezus może w stanie uzdrowić moje relacje rodzinne, moje relacje przyjacielskie, moje relacje, nie wiem, sąsiedzkie. Tylko jest pytanie, czy ja chcę tego uzdrowienia. Jeżeli chcę, to nie jest tylko pragnienie, że ja chcę, tylko czy ja to słowo, które Jezus mówi, wprowadzam w czyn i ono zaczyna uzdrawiać, ono zaczyna zmieniać, ono zaczyna to wszystko przeprawiać. Popatrzmy na nasze spowiedzi święte. Chcę zmienić się. Po miesiącu człowiek wraca, po dwóch, często z tymi samymi rzeczami i się wtedy pytam, dobrze, co w tym czasie udało się zmienić? Przecież ja mogę co miesiąc się spowiadać, że plotkuję. No mogę. Miłość boską, a czy pomiędzy tym miesiącem, czy za przeproszeniem kiedyś mi się zam- udało zamknąć to moją szlachetną buzię? Czy myślicie, że Pan Bóg to pstryk i to zrobi? Czy Pan Bóg nam język zabierze? Z czym ja tu przychodzę do Jezusa? Z czym przychodzę do Jezusa? Tam akurat na zachodniej Polsce, jak się dowiedzieli, że w takich Siedlcach, w takim elektryku osiemdziesiąt sześć procent młodzieży chodzi na katechezę. Zdziwieni. U nich to jest dziesięć do piętnastu procent. A jak jeszcze słyszą, że chłopy w technikum prowadzą zeszyty, piszą sprawdziany, zaliczają, to w ogóle się dziwią. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że ta frekwencja to jeszcze nie jest wszystko. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że czasami rzeczywiście może być taka postawa na katechezie, co nam powiesz, zadowól nas, spełnij nasze oczekiwania. A co tam człowiek ma do spełnienia? Często jedynym pozytywem tej katechezy w szkole jest to, że człowiek wyjdzie z jakimś dobrym doświadczeniem normalnego księdza, bo może nie zawsze gdzieś uda się tego doświadczyć w swojej parafii. I może tyle, bo czasami, kiedy ten człowiek przychodzi z rodziny takiej, siakiej, owakiej, gdzie czasami ten człowiek, dzieciak zostaje zostawiony sam sobie, gdzie często ta rodzina nie spełnia swoich podstawowych zadań i mówią, no to niech Kościół to zmieni. Co ksiądz robi dla młodzieży? Ja się pytam na miłość boską, co wy robicie dla swoich dzieci?
To co, teraz jadę na obóz? No, nie, już nie chcę gadać, że ja, no ale no jadę na obóz i co, w dwa tygodnie się wszystko zmieni? On wraca do tej rodziny z powrotem. Co ksiądz robi? Co Kościół robi? Na miłość boską, co ty robisz? To jest pytanie, które trzeba sobie odpowiedzieć. To jest ta jedna rzecz, ten opór taki wewnętrzny. I żeby było jasne, prorok, to jest ta druga rzecz, prorok ma głosić słowo i ma mieć świadomość tego, że musi dorastać do tego słowa. To nie znaczy, że prorok ma być nieskazitelny. To nie znaczy, że prorok ma być bezbłędny, że ma być niegrzeszny. To, co u świętego Pawła się bardzo mocno pojawia, dany mi jest oścień, z którym się zmagam. Ten współczesny oścień to może być, różne rzeczy mogą być. To może być jakieś zniewolenie lenistwem, pornografią, jakimś onanizmem. To może być zniewolenie, nie wiem, jakimś hazardem, nałogiem. Oścień, który powoduje, że człowiek ma świadomość tego, że jest powołany do wielkich rzeczy, a mimo to nie dorasta. I rzeczywiście chce zrezygnować z tego zadania. Nie jestem godzien, a Jezus mówi, wystarczy ci mojej łaski. Ty rób, co do ciebie należy. Ty otwieraj się na to słowo. Ty zacznij zmieniać życie poprzez to słowo. Nie martw się o ten oścień. Ciekawa rzecz, że zobaczcie, to, co też w Ewangelii zawsze mnie dziwiło. Kto tego Jezusa słuchał? Popatrzcie na to cudzołożnicę, byśmy powiedzieli współcześnie prostytutkę, Marię Magdalenę. Tak niektórzy ją określają. Popatrzcie na tych celników, Mateusza, Zacheusza, wyrzutków społecznych. Oni nie mają nic do stracenia, oni mają świadomość swoich grzechów. Oni nie chcą Jezusa poprawiać, oni nie chcą Jezusa reformować. Oni przychodzą, żeby On ich uzdrowił. I pomimo tego, że mają grzechy, pomimo tego, że mają słabości, chcą słuchać Jezusa i przyjmują to słowo. Tak, trzeba nam poczuć się grzesznikami. Trzeba dać nam, Pan Bóg niech da taką łaskę, byśmy patrzyli na nasz grzech, ale przez pryzmat Bożej miłości, że tylko On jest naszym ratunkiem. Byśmy w sobie zniweczyli taką pokusę bycia widzem, tym, który ocenia, tym, który obserwuje, tym, który jest tylko zewnętrznym, można powiedzieć, uczestnikiem, a nie wchodzi w głąb. Bo co z tego, że mamy pełny Kościół? Co z tego? Ale trzeba kończyć nadzieją. Pan Bóg jest naszą siłą i mocą. Tylko się na tą moc otwierajmy. Amen.